Wiosną tysiąc dziewięćset czternastego roku Stanisław Ignacy Witkiewicz jedzie do Londynu. Jedzie do Londynu, żeby spotkać się ze swoim przyjacielem od lat młodości, Bronisławem Malinowskim, i wspólnie wyruszają na wyprawę, na wyprawę życia do Oceanii, na wyspy, na egzotyczne wyspy, gdzie Bronisław Malinowski zamierza badać rdzenne kultury, tubylcze kultury mieszkańców. Witkacy jest w bardzo złej formie psychicznej. Niedawno popełniła samobójstwo jego narzeczona i ta podróż wraz z najbliższym przyjacielem ma być dla niego rodzajem ucieczki, terapii. Płynął. Płynął z Londynu przez Cejlon i Australię do Oceanii, ale Witkacy do Oceanii nie dopływa. W Australii wybucha między przyjaciółmi kłótnia. Wychodzą na wierzch różnice charakterologiczne, ale przede wszystkim wielkie różnice światopoglądowe obydwu wielkich osobowości. Przyszły wielki artysta, pisarz, malarz, jedna z największych osobowości artystycznych dwudziestolecia międzywojennego w Polsce i przyszły wybitny, wspaniały, światowej sławy naukowiec Bronisław Malinowski, który z czasem zostanie jednym z najważniejszych antropologów w historii świata. Bardzo wiele ich różni. Witkacy wraca do Europy. Broni-, Bronisław Malinowski płynie na egzotyczne wyspy sam. Co ich poróżniło? E, jakie były między nimi różnice, e, a co ich do siebie przyciągało? O tym pisze Agneta Pleijel w swojej wspaniałej powieści Lord Nevermore, a ta wspólna podróż dwóch przyjaciół jest punktem wyjścia do tej wielkiej, epickiej opowieści. Relacja Bronisława Malinowskiego i Stanisława Ignacego Witkiewicza była intrygująca i była tajemnicą już dla ich współczesnych. I taką tajemnicą pozostaje do dzisiaj. Czy ta przyjaźń dwóch mężczyzn nie była w istocie miłos-, miłością, wzajemną fascynacją? Temu poświęca swoją opowieść Agneta Pleijel. I czyni to w bardzo ciekawy sposób, ponieważ w tej narracji pojawia się jeszcze trzecia postać, młodej kobiety z Melbourne, która niedługo po tym, jak Bronisław Malinowski dociera do celu podróży, zostaje jego żoną. I to z jej perspektywy rozważamy, zastanawiamy się, e, próbujemy rozwikłać ową tajemnicę związku Malinowskiego i Witkiewicza.
Bardzo lubię książki, które z jednej strony są wspaniałym freskiem historycznym, biograficznym, a z drugiej strony są opowieścią no, bardzo intymną, w bardzo subtelny sposób poprowadzoną i bardzo głęboko psychologicznie sięgającą do tego tematu, jakim jest przyjaźń Malinowskiego i Witkiewicza. Serdecznie polecam tę powieść, bo to jest wspaniała, pełna rozmachu lektura, opowieść obejmująca kraje, kontynenty, dekady i dwie wspaniałe, wybitne osobowości twórcze.